Ostatnio nudziło mi się, więc postanowiłem sprawdzić moje umiejętności w P V P i tak oto powstał challenge, ile graczy mogę pokonać w godzinę na lifestealu na serwerze n jeden n c kropka p l. Cały odcinek podzieliłem na trzy fazy, a w filmie nie zamierzałem ani razu kopać. W fazie pierwszej wykorzystałem itemy i klucze startowe, a następnie ekonomię serwera, by zdobyć jak najlepsze itemy w czasie dwudziestu minut. Okej, mam ser dziesięć, pieniędzy sto dolarów, e, rankingu mam tysiąc, zabójstw zero, śmierci zero. W sumie jestem na dwójce, bo tu chyba gra najmniej osób i najsłabsi gracze są. Chociaż nie wiem, jak przy tym, że jest online dziewięćdziesiąt dwie osoby, mam pokonać jak najwięcej graczy. Ten film powstał dzięki Operze G X, czyli jedynej takiej przeglądarce stworzonej specjalnie dla graczy, zawierającej mnóstwo przydatnych funkcji. Między innymi G X Control, która z łatwością pozwoli ci wyeliminować lagi w grze dzięki możliwości ustawiania limitu zużycia procesora i RAMu. Opera G X oferuje także możliwość jej dostosowania przez użytkownika. Mogę nawet śmiało powiedzieć, że żadna inna przeglądarka nie pozwoli ci na takie zmiany jak Opera G X. Na przykład ta nudna tapeta może zmienić się w takie cudo. Ponadto możesz ustawić także animowane tapety, na przykład takie jak ta. A jeśli słuchasz muzyki, to dzięki funkcji G X Player będziesz mógł jej słuchać kiedy tylko chcesz z dowolnego serwisu muzycznego w jednym miejscu. Co więcej, gdy czegoś słuchasz i nagle włączasz jakiś film na YouTube, G X Player automatycznie zastopuje muzykę, a po skończeniu oglądania automatycznie ją wznowi. Chciałbym jeszcze wspomnieć, że Opera wraz ze społecznością z ich Discorda stworzyła własny serwer Minecraft, na którym znajdziesz takie tryby jak S M P, Duels, Bridges czy Survival Games. Zachęcam także do dołączenia na Discorda Opery, by brać udział w giveawayach czy eventach. Opera G X jest także dostępna na telefony czy tablety, więc możesz mieć swoją ulubioną przeglądarkę na wielu urządzeniach. Wszystkie potrzebne linki znajdują się w opisie i przypiętym komentarzu, więc wiesz co robić. Okej, co tu możemy mamy? Mamy tutaj rynek, na którym no pewnie skamują codzienne nagrody. To nas na start interesuje, już sobie to otworzymy. Zwykły klucz, zwykły klucz, dobra, jest. Oby wypadło jakieś diaksy na start. Aha, co to? O kurde, mam tysiąc sześćset dolców. Zagłos, możemy zagłosować. Głos został zapisany, dobra, jeszcze raz klikamy. Gdzie mój klucz? Halo? Ej, dostałem, dobra. Ma mocno myślę, że będzie dzisiaj liczyć ekonomia, żeby zdobyć w piętnaście dwadzieścia minut najlepsze itemy, a potem po prostu walczyć yy, z ludźmi. Dobra, mamy darmowy hełm. Wezmę sobie ten kit. Wezmę, zagłosuję jeszcze sobie tutaj. Trzy bloki złota, może się przydać w sumie. Dobra, nie jest źle jak, jak na start. Mamy takie itemki dobre w siedem minut. Chyba by się nie dało lepszych kopaniem. tysiąc sto kupujemy.
Halo? Ej, to nie może być prawda. Ale mnie oszukali widzowie. Porobię jakieś itemki, tylko się muszę tepnąć i tak. No nieźle widzowie. Oszukują w życiu, oszukują no. Muszę zrobić jeszcze tak. Dobra, nie ma tu nic pożytecznego. Ej, właśnie miałem kelpy kopać, żeby sobie coś diaksowego w sumie zdobyć. Pasowałoby w sumie. Ło matko, to się opyla. Co to jest? To się opyla. O, rzadki klucz otrzymałem. Aha. W fazie drugiej postanowiłem zdobyć kile poprzez bieganie wokół spawna i zabijanie nieostrożnych graczy bez uzbrojenia, którzy wyjdą poza granicę strefy bez P V P. I let's go, mamy, dobra. Przez dziesięć minut sobie pobiegamy i może kogoś tutaj pokonamy. Dobra, biegnę tutaj. O panie, pap, żegnaj. No, co ty robisz? Nie zabijaj mi mojej osoby. O panie. Cała ferajna za mną biegnie, co jest w ogóle? Okej, uciekłem mu. Spawn. Dobra, patrzcie to. Dobra, dwie pieczenie na jednym ogniu. Okej, mam już trzy zabójstwa. Dobra, nie jest źle, nie jest źle. O, mamy, mamy, mamy. Mamy, mamy, słuchajcie. O nie, no nie, nie mówcie. Ja uciekam stąd lepiej, bo mamy problem. Dobra, nie jest tak źle. Aj, prawie było. Przez tego laga głupiego mi się niestety nie udało. No niestety, a miałbym już cztery kile. Faza trzecia, czyli tepanie się do skamerów, którzy proszą o T P A w zamian za itemki. A tak naprawdę chcą was zabić. Kolejna faza, tepanie się do skamerów. Dobra. Kto chce fejty? Okej, wysłałem prośbę o teleportację. Oby to była jakaś pułapka z wysokości, bo przy takiej może nie umrę. Uuu, tepa mnie. Dobra, boję się, <laughs> szczerze mogę stracić wszystkie moje itemki. Z wysokości. Świetnie. Nie. Świetnie, świetnie widzowie. Tak. No i znowu tepniemy się do jakiegoś skamera. Dobra, T P A do Adixa. Przygotować się muszę. Aha, o, pozu. Chętnie przygarnę itemki. Dobra, przygarniemy itemki od gracza pozu. Wow, matko bosko. Ja cię kręcę, ej. Dzięki ci, ziomuś. Co to jest? What? Okej, dostałem mega itemki i teraz w sumie chyba się tepnę, ale właśnie z tymi gorszymi i spróbuję, zobaczę. Najwyżej mnie ktoś zabije. Dobra, tepamy się.
Wyszedł? Wyszedł. Dobrze, że mam trochę bloku. A! Zabiłem go! Dobra, nieźle. Okej, tepamy się do kolejnej osoby. Zwykle jak spadać będę, to jak zrobię water skilla, to ta osoba wyjdzie z gierki. Aha, takie coś. Co się stało? Gdzie ta osoba jest? Aha, jest offline. Okej, tepamy do Adama. Oho, no nieźle. No nieźle, spadłem sam. Okej, jest naprawdę git. Tepa, kaczucha. Okej, zaakceptowała. I uwaga. Wyszedł, wyszedł. Aha, tu jest kaczucha. Dobra. No nieźle. Kaczucha perełką. Chciał uciec. Nie wiem, gdzie wytepał tą perełkę. Raczej nie miał dużo perełek. Tepam, tepam! Oho, swoim kolegą przyszedł tutaj. No nieźle. Dobrze mieć perełkę przy sobie. Pan kaczucha jest tutaj. Dobra, deda, dedasz. Dobra, dednął. Dobra, dedasz, dedacie wszyscy. Let's go. Tepamy się. Okej, dwa, jeden. Lecę, lecę. Dobra. O kurde, jest ich dwóch. Dwóch za mną płynie? Jeden płynie. Tego jednego to ja mogę pokonać. Dobra. Hm. T P A X spell. Dobra. I uwaga. O ty, o ty. Łopanie. Ale mądra pułapka. Dobra, bierzemy chyba moje w sumie najlepsze itemki pomieszane z tymi gorszymi. Dobra, tepamy się do kanapka banan. Aha. T P A M R. Dobra, tepają mnie. Może kogoś zabiję. Aha, dobra, nie zabiję. Okej, tepa mnie. Dobra. O kurde. Dobra, let's go. Aha. Okej. Dobra, tepam się do Clouda. Myślę, że to scam, bo napisał, że się nie bać. Kto chce i ty. Tepa. O, mocno, mocno. Robimy to. Dobra, let's go. Widzę ich. Dobra, mam go.
Kurde, nie umiem się bić na tej wersji. O, dobra, mamy dziesięć killi, możemy mieć jeszcze jeden kill więcej. No. Okej. Okej, let's go! I to by było na tyle i zdobyłem w tym czasie zabójstw jedenaście, czyli, czyli jak pierwsze dwadzieścia minut sobie zbierałem jakieś itemki, to zostaje nam czterdzieści, może czterdzieści pięć minut max. E, i przez te czterdzieści czterdzieści pięć minut zabiłem jedenaście osób, więc wychodzi, że jeden kill poniżej czterech minut, czyli naprawdę muszę wam powiedzieć nieźle, bo gdybyście grali sto minut, to byście mogli nawet pokonać dwadzieścia dwadzieścia pięć osób. No tak, myślę dwadzieścia, co jest mega dobrym wynikiem. No i tak ja sobie zdobyłem tyle serduszek przez tak krótki czas.